Witam moich miłych słuchaczy. Ja już jestem na Wyżynie Częstochowskiej, na północnym jej skraju, na górze, na wzgórzu Claramontana, 288 metrów nad poziomem morza. Przede mną mur klasztorny wokół klasztoru Ojców Paulinów. No a dzisiejszy temat obserwacji to amonit symbolem Jury. Ale póki co przede mną wieża klasztoru. No i tutaj aż prosi się o cytat. Wschodzi słońce. Dzisiaj jest 31 marca. Godzinę cofnięto, czas cofnięto. Jak pisał Reymont w Chłopach, słońce już na chłopa, a ty się wylegujesz. Ja już jestem w terenie, a więc wracam do tematu, czyli do amonitów. W tym murze wokół klasztoru jest co najmniej umieszczonych 8 amonitów. No nie będę tutaj wędrował. Jest ruch, jeżdżą auta, za dużo czasu byłoby. Mam tutaj obserwację, przejdę później w prawo, ale póki co jeszcze warto zacytować. Tam jest klasztor Ojców Paulinów, więc tam na desce złoconej jest obraz święcony Matki Boskiej, cudowny. Tam płacze lud wędrowny, tam się cuda dzieją, tam modlą się księża i od modłów siwieją. Kto to napisał? Kto to napisał? Cyprian Kamil Norwid. Ale czy wy wiecie, nie wiecie? Częstochowskie jadziecie. Kto to napisał? Cyprian Kamil Norwid. A teraz przejdę poszukać skamieniałości. No, na pokazanie skamieniałości jest kilka scenariuszy, kilka sposobów. Po pierwsze, można udać się na piknik w Olsztynie geologiczny, na którym można wykuć ze skały młotkiem swój amonit. Można udać się do Ogrodzieńca na wystawę kolekcjonerów skamieniałości, gdzie można oglądać wiele osobliwości skalnych, a nawet kupić za 10 zł Można udać się do Muzeum Skamieniałości w Górach Świętokrzyskich w Świętej Katarzynie. Ja tam byłem swego czasu i jak to mówi Himilsbach w kultowym filmie Rejs, miałem Zorkę 5, zrobiłem kilka zdjęć. Można też udać się do Warszawy. Tam jest Muzeum Geologiczne. No i wyczytałem, że tam jest największy amonit, umieszczony największy, prezentowany największy amonit, mierzący średnicy 2 metry. Oczywiście pojechałem, zrobiłem tylko jedno zdjęcie. No, zdjęcie amonitu nie robi wrażenia, gdyż wygląda tak, jakby miał 50 centymetrów. Chociaż wrażenie z wystawy pozostało, no wyższy ode mnie. Zbliżam się tutaj, no można powiedzieć, w murze klasztornym jest stała ekspozycja, prezentacja amonitów. I to jest właśnie niezwykłe, że możemy sobie obserwować. Tu gdzieś po prawej była ta wystawa. O, właśnie chyba tu jest. Dobrze, że odjechało auto. Mogę podejść i pokazać. Oto niezwykły fragment skały z amonitem. Nazwa pochodzi od króla egipskiego Amona, który na swoją głowę przyozdabiał zakręconymi rogami barana. A więc w XIX wieku użyto nazwy amonit. Amonit, czyli głowonóg z Morza Jurajskiego, pływający, unoszący się w wodzie, mieszkający w ostatniej tej komorze, największej komorze. No, amonity pochodzą sprzed setek milionów lat, ale ostatnia granica ustąpienia Jury, czyli 66 milionów lat temu. Tutaj obok jest druga ekspozycja. A więc takie, i tutaj jest nawet fragment skały tak zwanej biohermy, czyli skały składającej się z samych muszelek zwierząt żyjących w Morzu Jurajskim. No, tutaj jest monitor, chyba mnie nagrają, jak ja filmuję, ale nie szkodzi. O, i tam następnie, tam jest nawet skała kalcytowa, podejrzewam, że z jaskini. A więc trzy amonity, i to spore, prezentowane na stałe Na wzgórzu wokół klasztoru jasnogórskiego. Do usłyszenia.